Witaj! Widzisz, w grach wiele razy trafialiśmy na przeróżne zbroje i pancerze, dlatego postanowiłem przyjrzeć się temu tematowi trochę bliżej i wybrać z nich kilka najfajniejszych, moim zdaniem oczywiście, także jeżeli masz jakieś swoje propozycje, to pisz śmiało w komentarzu. Nie chcę tutaj przedłużać wstępu, co mam w zwyczaju zwykle robić dosyć często, także zaczynamy. Kto grał, ten wie, że tatusiowie opiekujący się siostrzyczkami w Bioshocku to nie byle jacy przeciwnicy. Odziani zostali w gruby pancerz przypominający kostium do nurkowania, mają olbrzymie wiertło przymocowane do jego prawej ręki, służy ono do ataków wręcz, do potężnych ataków wręcz. Wydawałoby się, że są bardzo powolni i ociężali przez swój gruby pancerz, ale gdy tylko zajdziemy mu za skórę, no to trudno mu uciec. Zbroja ta może nie posiada jakichś mega właściwości, no ale przyznaj, budzi respekt. Zbroja ta waży prawie 500 kg, jej nazwa pochodzi od potężnego magicznego młotatora i jest totalnie niesamowita. Jest neurologicznie związana ze swoim użytkownikiem, jest wykonana z tytanu, wypełniona żelem chłodzącym i sprawia, że jej użytkownik wygląda, jakby mógł skopać dupsko każdemu przeciwnikowi. Poprawia ona wytrzymałość, szybkość, zwinność, refleks, a wyprodukowanie jej kosztuje tyle co zbudowanie statku kosmicznego. Pomimo swojej anonimowości, Master Chef został jednym z najbardziej znanych bohaterów w świecie gier i między innymi właśnie dlatego, że dostał świetnie zaprojektowaną zbroję. Oto opancerzenie D.Vy. Jest to mech, który posiada wiele przydatnych w walce funkcji, takich jak działko, plecak odrzutowy, potrafi wytwarzać tarczę ochraniającą przed pociskami, może również dokonać autodestrukcji, a trzeba przyznać, że jebnięcie ma spore. Ogólnie całkiem solidna zbroja. No i teraz, proszę Państwa, wisienka na torcie. Dzieło, można by powiedzieć, doskonałe w każdym elemencie. Przed Wami nanokombinezon z Crysisa. Zawiera on utwardzoną powłokę zewnętrzną, która zapewnia ochronę przed atakiem elektromagnetycznym, do tego zawiera czujniki ciepła odpowiedzialne za termoregulację. Pancerz ten nie tylko chroni żołnierza, ale również wzmacnia go w dość niekonwencjonalny sposób, ponieważ potrafi chronić go przed strachem i zmęczeniem. Mózg człowieka jest zdolny do wielu niesamowitych rzeczy, ale w niektórych sytuacjach przydałaby mu się również pomoc, dlatego pancerz posiada półautomatyczne funkcje rozszerzenia sprawności bojowej, podając spójne informacje taktyczne zintegrowane bezpośrednio z mózgiem sterującego. Ta zbroja jest tak dobra, że potrafi przejąć kontrolę nad procesami biologicznymi w naszym organizmie, dzięki czemu reguluje poziomy wydzielanych substancji i działania hormonów.
Z takim wyposażeniem gościu wewnątrz jest nie do pokonania. No Iron Man się kurwa przy tym chowa. To już jest koniec tej prezentacji kilku odjechanych pancerzy, które pojawiły się w grach. Napisz, która z wymienionych zbroi najbardziej przypadła Ci do gustu i tak jak mówiłem, jeżeli masz jeszcze jakieś swoje propozycje, bo na pewno jest jeszcze wiele fajnych zbrój, pancerzy, które też zasługują na uwagę, także pisz śmiało komentarz i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Yo!